Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek będzie noworoczny. W związku z tym, że zbliża się chiński Nowy Rok, na który oczywiście wszyscy w Chinach czekają. Mamy dzisiaj zamiar z An An pokazać Wam trochę zwyczajów noworocznych. That's right, it's a muddy puddle. An An już znalazła kałużę, ale nie o kałużach będziemy dzisiaj mówić, tylko będziemy mówić o zwyczajach noworocznych z okazji chińskiego Nowego Roku. Postaram się Wam tutaj wymienić kilka takich najbardziej, powiedzmy, powszechnych i pokazać Wam, jak to wygląda w praktyce. Więc zaczynamy i zapraszamy. Pierwszy zwyczaj noworoczny to sprzątanie mieszkania, robienie porządków i wyrzucanie starych rzeczy. Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Ludzie robią porządki i wyrzucają wszystkie stare rzeczy. I tak wygląda generalnie sytuacja. I wyrzucają wszyscy stare meble i robią porządki w mieszkaniach. A wszystko dlatego, żeby nie wchodzić w nowy rok ze starymi zwyczajami i ze starymi rzeczami, tylko żeby w nowym roku wszystko było nowe, więc ludzie pozbywają się tego, co stare. Drugi zwyczaj to dekorowanie czerwonymi lampionami i czerwonymi wycinankami. Proszę bardzo, w taki sposób. Szczęśliwego Nowego Roku. Proszę bardzo. Rok smoka. Wycinanki są zazwyczaj w takie motywy, w jaki jest nowy rok. W tym roku jest rok smoka, więc proszę bardzo, małe smoki tutaj są. Tak wyglądają małe smoki. O, chłopczyk i dziewczynka. Kolejny zwyczaj to... Czekajcie. Trzeci zwyczaj to zawieszanie znaków ze znakiem szczęście do góry nogami. Proszę bardzo.
Tak wygląda. Wieszanie znaku szczęście odwróconego do góry nogami to jest bardzo popularne. Nie tylko w czasie chińskiego roku, ale też tutaj właśnie na południu Chin też ludzie jak na przykład kupują mieszkanie, czy kupują dom, czy jak odbierają od dewelopera dom, to wszędzie są poprzyczepiane właśnie znaki szczęścia do góry nogami. Także to jest kolejny, trzeci zwyczaj noworoczny w Chinach. Dobra. Lecimy dalej. Pokażemy Wam zaraz coś więcej. Oczywiście widzicie, lampiony tutaj są poprzywieszane wszędzie. Kolejny zwyczaj noworoczny, czwarty, to kupowanie nowych ubrań i wymiana garderoby. Generalnie jak przyjedziecie do Chin w czasie chińskiego Nowego Roku albo zaraz po chińskim Nowym Roku, to możecie zobaczyć, <laughs> że wszyscy chodzą w nowych ubraniach. Ludzie kupują sobie nowe ubrania właśnie na chiński Nowy Rok, żeby wejść w nowy rok ładnie ubranymi, w nowe ubrania i żeby tam pozbyć się tych starych, znoszonych ubrań z poprzedniego roku. Ale jak widzicie, ja cały czas chodzę w tej samej koszuli, także ja jeszcze nie weszedłem w nowy rok z nowymi ubraniami. Następny zwyczaj, zwyczaj numer 5, o ile się nie mylę. An An wypatrzyła kałużę. Następny zwyczaj, piąty, to noszenie czerwonej bielizny. Jeśli kobiety i mężczyźni urodziliście się w roku smoka, tak jak Xinpei, to na chiński Nowy Rok, jeśli na wasz znak przypada w chińskim zodiaku, to będziecie musieli nosić czerwoną bieliznę na szczęście i żeby <laughs> być bezpiecznym. Także czerwony kolor generalnie w Chinach ma bardzo pozytywne znaczenia. Kolor czerwony, kolor żółty to są dwa najpopularniejsze kolory. Więc to, co czerwone, to jest popularne. No a właśnie z tą bielizną jest tak, że jeśli się urodziliście w roku smoka, Xinpei się urodziła w 1988, więc jeśli urodziłyście się w tym roku, to lepiej, żebyście zaopatrzyły się w czerwoną bieliznę, żeby was chroniła. Dobra. Idziemy dalej, bo z An An idziemy na spacer. Zbliżamy się do kolejnej tradycji nowej, noworocznej, która jest tutaj właśnie przed wejściem do naszego osiedla. Zaraz wam pokażę. Uuu, ale zimno dzisiaj. Uuu, ale wieje. Czekajcie, zbliżamy się do wyjścia z naszego osiedla i tam czeka na was kolejna tradycja noworoczna. Kolejna tradycja noworoczna, moi drodzy, to drzewka pomarańczowe. Come, let's open the gate. Go, open the gate. Kolejna tradycja. Wait a moment, come, come. Yes, this way. Kolejna tradycja noworoczna to An An, come to daddy. To drzewka pomarańczowe. Proszę bardzo, ile tutaj pomarańczy, które są odgrodzone siatką, żeby ludzie nie pozjadali. Piękne tutaj dekoracje przy osiedlu. Życzą Wam szczęśliwego nowego roku. Proszę bardzo, jakie drzewko ładne. Proszę bardzo, ile pomarańczy. You want to go this way? Okay. Dobra. Tak to wygląda. Wait a moment. Drzewka noworoczne z pomarańczami. W domu też je można mieć. Dobra, kolejna tradycja noworoczna, chyba już szósta, to powrót do domu na chiński Nowy Rok. Dlatego macie w Chinach największą migrację świata. Miliard ludzi się przemieszcza po całych Chinach w przeciągu 2 tygodni, ze względu na to, że wszyscy wracają do domu w celu odwiedzenia rodziny i w celu spędzenia czasu z rodziną. Wait a moment, An An, we go to the park. Come. Idziemy do parku, muszę zabawić An An. Także wszyscy wracają, wszyscy się przemieszczają i są mega, mega, mega wielkie korki. Także dlatego macie tutaj tą wielką chińską migrację, żeby spędzić czas z rodziną.
Kolejny chiński zwyczaj noworoczny. Yeah, it's really cold, let's go. Ale zimno dzisiaj. Kolejny zwyczaj chiński noworoczny to sprzątanie mieszkania. Sprzątanie mieszkania i sprzątanie mieszkania przed chińskim Nowym Rokiem, żeby było czysto i nie wyrzucanie śmieci. To znaczy, jak sprzątacie, no to wyrzucacie, ale później w czasie chińskiego Nowego Roku, tam przez kilka dni nie wyrzucacie śmieci. Także tam śmieci, które zbierzecie przez 3-4 dni, to nie idziecie i nie wyrzucacie ich. Dlatego, żeby szczęście nie wyrzucić. Bo jeśli wyrzucicie śmieci, no to możecie szczęście wyrzucić, to, które macie w domu. Więc ludzie tutaj oczywiście szczęście kładą na... Jest priorytetem i oczywiście wszyscy mają tutaj bzika na punkcie szczęścia na chiński Nowy Rok. Także sprzątanie mieszkania i później nie wyrzucanie śmieci. Tak się mówi, że żeby nie wymieść, jak zamiatacie podłogę, to już w czasie chińskiego roku nie sprzątacie, żeby nie wymieść tego szczęścia przez drzwi z waszego mieszkania. A my już sobie wracamy z An An do domu. Pokażę wam jeszcze kilka chińskich zwyczajów w domu. Bardzo zimno dzisiaj. Zaraz wam pokażę przy wejściu do naszego mieszkania, jakie są zwyczaje chińskie. Go inside. Jak się dekoruje drzwi wejściowe w mieszkaniu w Chinach. Idziemy na 26 piętro. Mieszkamy na 26. Pokażę wam zaraz, jak się dekoruje drzwi mieszkania albo drzwi domu na chiński Nowy Rok. My mamy jeszcze dekorację z zeszłego roku, który był rokiem królika, czyli moim rokiem. Rok królika jest, ja jestem spod znaku królika. Urodziłem się w 1987, więc jest królik, a później jest smok. Let's go, let's go, let's go. Oh no, it's floor 13. Wait a moment. Some other people are coming.
Hello. <laughs> Hi, Sue.
O, An się ukrywa. An jest nieśmiała dzisiaj. Także ja się urodziłem w roku królika, a Xinpei się urodziła w roku smoka. A u nas w mieszkaniu mamy jeszcze dekorację z zeszłego roku. Z roku królika to wam pokażę. Ale z tego co wiem, to Xinpei kupiła jakieś nowe dekoracje na chiński rok smoka, więc będę musiał przedekorować nasze drzwi wejściowe, żeby był smok, a nie królik.
Okay, arrived. Przyjechaliśmy na 26 piętro. Go out. Także na pewno już widzieliście na poprzednich filmach wejścia do chińskiego mieszkania albo go, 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 go! Albo do chińskiego domu. Dekoruje się, proszę bardzo, takimi dekoracjami. Mamy z zeszłego roku mamy królika, a w tym roku musimy zmienić na smoka. Też macie znak szczęścia, proszę bardzo. Yes, go, take off the shoes. An mówi, że te króliki to są wszyscy członkowie naszej rodziny tutaj. Go inside. Yes, go inside. Go inside, go inside, go inside. Take off the shoes. Dobra, ale smoka mamy z drugiej strony. <laughs> Dobra, wróciliśmy z An An, bo bardzo zimno. Pokażę wam kolejny zwyczaj chińskiego Nowego Roku. To czerwone koperty, moi drodzy. On the sofa. Czerwone koperty, proszę bardzo. Czerwone koperty z pieniędzmi daje się innym ludziom i członkom rodziny, i przyjaciołom na szczęście. One tak są pakowane tam po 10 albo po 5. Możecie je albo kupić w sklepie, albo dostaniecie w pracy. Czerwone koperty są wszędzie i wręczają właśnie je sobie ludzie na chiński Nowy Rok. Proszę bardzo. Wow! W banku często możecie dostać. Jeszcze o czerwone koperty. Proszę bardzo, ile. Proszę bardzo, ile dostaliśmy czerwonych kopert. O, te są takie fajne, patrzcie. Ze smokiem. Także tu mamy całą kolekcję. A ile pieniędzy wkłada się do czerwonej koperty? Na pewno chcielibyście zapytać. O, tu jeszcze tutaj mamy. Do czerwonej koperty wkłada się tak pomiędzy 100 a 500 juanów. Powiedzmy, tak uśredniając.
Wiadomo, że im bogatsza rodzina, tym wkłada się więcej. Im biedniejsza rodzina, tym wkłada się mniej, ale obecnie chyba najmniejsze kwoty to 100 juanów. Średnio tak 200-300 juanów. Jak An An i Yang Yang dostają jakąś czerwoną kopertę, to jest mniej więcej 200, 300, 400 juanów, czasem 500, 1000 bardzo rzadko, 100 też bardzo rzadko, także myślę, że 200, 300, 400 juanów tak obecnie wygląda wkładanie do czerwonej koperty. Czerwone koperty dostają głównie dzieci. Głównie dzieci i nastolatkowie. Be careful. I osoby, które nie pracują, jakby które jeszcze nie mają pracy, na przykład tam dzieci, które mają 20-25 lat, czy tam studenci i oni właśnie wtedy jeszcze dostają czerwone koperty od innych członków rodzin. No, to tyle o czerwonych kopertach. O, widzicie? A Xinpei tu już ma the strawberry. An je sobie truskawkę. O, widzicie? A tutaj Xinpei ma już przygotowane dekoracje na...
Oh, beautiful for me.
Xinpei ma już przygotowane dekoracje na drzwi ze smokiem. Także będę musiał zmienić na zewnątrz. Kolejny zwyczaj to jedzenie orzechów. Darów ziemi. O, Xinpei widzę tutaj gotuje truskawki. Hi, Xinpei. Would you like to say anything to our viewers? Xinpei tutaj robi wypieki. Xinpei jest zajęta. Kolejny zwyczaj to jedzenie orzechów. Proszę bardzo, jesteśmy przygotowani. I'm making a video about customs for the Chinese New Year. Jedzenie orzechów, proszę bardzo. Różne rodzaje orzechów. Mamy całe pudło. Kolejny zwyczaj, prezenty. Wszystko w Chinach, co czerwone, ma dobre znaczenie. Proszę bardzo. Czekolada na prezent, zapakowana w takie piękne pudełko z życzeniami szczęśliwego nowego roku, z wizerunkiem smoka. Proszę bardzo.
Pudełko z prezentami. Noworoczne prezenty. Czekajcie, gdzieś jeszcze mieliśmy te różne prezenty. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zaraz wam pokażę. Xinpei tutaj miała jeszcze jakieś prezenty, ale nie wiem, gdzie je włożyła. Czekajcie, czekajcie. Nie tutaj. Eat, An An, eat nicely. I'm not eating now. Eat strawberry, An, a nie truskawki. Okay, thank you. Give it to me. Czekajcie, czekajcie, poszukamy. Może znajdziemy. Looking for you. Gdzieś jeszcze takie dwa pudełka czerwone widziałem, ale nie wiem, gdzie są. Dobra, no ale w każdym razie prezenty właśnie takie pakowane w czerwone opakowania, które daje się innym osobom. I zazwyczaj są to jakieś słodycze, czekolady, orzechy, ciastka, jakieś jeszcze powiedzmy odżywcze rzeczy typu tam jakieś sproszkowane mleko w proszku, czy jakieś białko, czy jakieś tam proszki z różnych, sproszkowane orzechy, generalnie coś dobrego dla zdrowia. No, także tak, czekajcie, kurczę. Chciałem znaleźć te jeszcze dwa pudełka i nie wiem, gdzie są. Może później się znajdą. Dobra, jeszcze na koniec, już kończąc. Kilka zwyczajów noworocznych, które odnoszą się stricte do Wigilii CHIŃSKIEGO Nowego Roku, czyli kiedy cała rodzina się spotyka przy stole i wszyscy jedzą. Jeden ze zwyczajów to lepienie pierogów. Cała rodzina zaangażowana w lepienie pierogów, powiedzmy coś takiego jak na Wigilię w Polsce. Kolejny zwyczaj to jedzenie ryby. Jedzenie ryby po to, żeby były dobre połowy w nadchodzącym roku i żeby były dobre zbiory, jeśli chodzi o jedzenie.
This is another beautiful.
I o połów ryb, żeby było w bród jedzenia, więc je się rybę. Kolejny zwyczaj to oglądanie gali chińskiego Nowego Roku, gali noworocznej, która jest transmitowana właśnie w telewizji. CCTV, chińska telewizja transmituje tą galę, no i tam ona ma w ogóle największą oglądalność na świecie. Ponad miliard osób ogląda tą galę. No i tam są różne występy, kabarety, śpiewanie, jakieś tam tańce i tak dalej. Wywiady z ludźmi, jak im się tam wiodło w poprzednim roku, jakie mają plany na przyszły rok. No i oczywiście życzenia wszelkiej pomyślności i szczęścia na nadchodzący rok. No i ta gala trwa powiedzmy tam od, ona chyba o 8 się zaczyna wieczorem, czy o 9? I ona tam trwa aż do północy. Aż do północy i tam po północy chyba kończy się o 1 czy o 2, jakoś tak. Także cała rodzina ogląda tą galę, no i tam właśnie też jest podsumowanie, jak się kraj rozwija i co zostało wybudowane w kraju. Są wywiady z różnymi tam osobami z całych Chin, z jakimiś tam na przykład żołnierzami, czy pracownikami, którzy też pracują w czasie chińskiego Nowego Roku. No i tak. Dobra, i teraz już ostatni zwyczaj na sam koniec zostawiłem. Ostatni zwyczaj na sam koniec to fajerwerki. Fajerwerki, które o północy są puszczane tutaj we wszystkich miastach w Chinach i tutaj no one tam, one są, An tutaj przyszła. One są generalnie w każdym mieście puszczane, a tutaj u nas fajerwerki są w świątyni zawsze, w tej świątyni jest dużo. I o północy tutaj wypuszczają te fajerwerki. Tu można zobaczyć wszędzie na niebie. I tu właśnie w świątyni, cały czas w świątyni, słuchajcie, tłuką tymi fajerwerkami. I jest bardzo głośno. Dzieci się budzą. Dzieci się budzą i spać nie można w nocy, także... A fajerwerki są puszczane i robiony jest hałas dlatego, żeby odstraszyć bestie. Żeby odstraszyć smoka, nie smoka.
Żeby... Wait a moment. Żeby odstraszyć bestię, która przychodzi z gór i przychodzi z daleka, żeby zaatakować domostwa. Żeby zaatakować domostwa i żeby zabrać jedzenie i tak dalej, więc chcąc odstraszyć tą bestię, to robi się wielki hałas i puszcza się fajerwerki. No, dobra. To tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że przedstawiłem wam, no myślę, że z ponad 10 takich najpopularniejszych zwyczajów na chiński Nowy Rok. On już tutaj je trzecią truskawkę. A, jeszcze mi się jeden przypomniał na koniec, to jest odwiedzanie członków rodziny i tak zwane pójście w gości. Powiedzmy, jak tam w Polsce, tam w czasie pierwszego czy drugiego dnia świąt idzie się w odwiedziny tam do członków rodziny, to tutaj właśnie w Chinach też, w Chinach tutaj też idzie się odwiedza się członków rodziny, tam wujków, ciotki, kuzynów i tak dalej i ludzie tak jeżdżą od rodziny do rodziny, od miasta do miasta i tam odwiedzają innych. Dobra, to tyle, słuchajcie, mam nadzieję, że podobał wam się dzisiejszy film. Powiedziałem wam to, co wiedziałem i takie, co mi przyszło do głowy. You want to eat one more strawberry? Zobaczcie, jakie truskawki An je.
Mommy, Ami.
Dobra, to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a ja dzisiaj sprzątam mieszkanie, bo zbliża się chiński Nowy Rok. Więc żeby było czysto. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa.